Witam, witam. Słuchajcie, dziś przepis na coś słodkiego, a konkretnie na ciasto. Ciasto z truskawkami i z budyniem. Dosłownie rozpływające się w ustach. Zaczęły się sezonowe owoce, także musimy z nich korzystać. Słuchajcie, mam tutaj 300 gram mąki pszennej, przesianej już. Do tego wsypuję odrobinę soli, taką kopiatą łyżeczkę proszku do pieczenia, pół szklanki cukru, szklanka 250 ml i do tego 200 gram masła. Trochę rozdrobnię sobie masło, żeby lepiej było rozrabiać, wiecie. Oczywiście masło prosto z lodówki, nie ciepłe, bo wyjdzie błoto. No i dobra, teoretycznie mogę wstępnie zarobić i za chwilę po wstępnym zarobieniu działam dalej. Słuchajcie, wstępnie ciasto mam zarobione. Zobaczcie, wyszła taka kruszonka. Do tego jedno jajko. Całe jajko, żółtko z białkiem. No i teraz już wyrabiam, żeby wyszła jednolita kulka. Musimy troszeczkę popracować. No ale co zrobić? Takie są uroki gotowania. Czy pieczenia raczej. Słuchajcie, ciasto mam ugniecione. Teraz podzielę sobie je na dwie części. No, powiedzmy, że równe. Dobra, jedną część sobie odłożę, drugą zawijam. Ja zawijam w folię aluminiową i do zamrażarki. Musimy schłodzić ciasto. A słuchajcie, w międzyczasie ugotuję sobie budynię. Oczywiście tego już nie będę pokazywał, bo to chyba nie ma sensu. U mnie dwa opakowania budyniu waniliowego. Oczywiście nie dodaję tyle mleka, co pisze na opakowaniu. Na dwa opakowania dodaję 700 ml mleka, 50 g cukru. No i jeszcze dla podkręcenia smaku tego budyniu jedną łyżeczkę cukru waniliowego. Słuchajcie, mleko mi się gotuje. W międzyczasie rozłożę sobie ciasto na blaszce. Delikatnie, wiecie, je podpiekę. Niedługo, 10 minut w zupełności wystarczy. Temperatura 180 stopni nastawiona w piekarniku. Słuchajcie, nie zapomnijmy o ponakuwaniu ciasta. Jeszcze dopowiem, blaszka 20 na 30.
I tak jak mówiłem, temperatura 180 stopni na około 10 minut, nie dłużej. Do delikatnego podpieczenia ciasta tylko. Także moje ciasto ląduje już w piekarniku. Słuchajcie, ciasto mi się podpieka. Zrobię sobie teraz, przygotuję owoce. Truskawki oczywiście umyte, osuszone, takie większe potnę sobie na mniejsze kawałki. Potrzebuję tutaj około pół kilograma powiedzmy. Oczywiście nie musi to być co do grama. Damy więcej, nic się nie stanie. Damy mniej, też się nic nie stanie. Także potnę truskawki, przygotuję truskawki i działam dalej. Słuchajcie, mam tutaj pół kilograma truskawek. Teraz mąka ziemniaczana, powiedzmy półtorej łyżki. I muszę to jakoś <clears throat> delikatnie wymieszać, żeby za bardzo błota tutaj nie zrobić. A wiecie, mąkę ziemniaczaną dajemy po to, żeby po prostu ten suchy składnik wchłonął trochę tej wody z truskawek. No, myślę, że wystarczy. Ciasto mam już podpieczone. Za chwilę wykładam truskawki, zalewam budyniem i podpiekam. Słuchajcie, ciasto wygląda tak, podpieczone. Teraz wykładam truskawki. Ciasto będzie fantastyczne. Uwielbiam takie ciasta z budyniem, z dużą ilością owoców. Poezja smaku. Musicie to spróbować. Także truskawki wyłożone i na to ląduje budyń. Budyń jeszcze gorący. Oczywiście zalewamy gorącym budyniem. Jak to fantastycznie pachnie wszystko. A co będzie po upieczeniu? Poezja smaku, jak to ja mówię. Słuchajcie, pozostała mi jeszcze druga część ciasta. Budyń mam wylany. Spróbuję zetrzeć. Jeśli się nie da zetrzeć, po prostu podrobię na drobno. I też będzie wszystko grało. Ale widzę, że nawet jakoś to idzie. Gdyby parę minut w zamrażarce dłużej leżało, może byłoby lepsze do starcia, ale da się radę.
Także, kochani, szybkie ciasto, bez zbędnych ceregieli. Wylewamy budyń, pieczemy i mamy co jeść, mamy co wcinać. Kawkę możemy zrobić sobie do kawki. Bajka. Już zaczyna mi się rozpuszczać, ale jeszcze dam radę. Słuchajcie, drugą część ciasta udało mi się zetrzeć. Teraz ciasto ląduje w piekarniku nastawionym na 180 stopni. Czas pieczenia w zależności od piekarnika, ale około 40 minut. Także spotykamy się po upieczeniu ciacha. Słuchajcie, ciasto mam gotowe. Z niecierpliwością, muszę powiedzieć, czekałem, aż wystygnie. Ale w końcu doczekałem się tego momentu. Wygląda fantastycznie. Jeszcze delikatnie jest ciepłe, ale nie mogę się po prostu oprzeć. Muszę sobie nałożyć kawałek, spróbować. Zobaczcie. Wilgotne. Rozpływające się na pewno w ustach. Jakie delikatne. Jeszcze oczywiście ciepłe. Nie zsiadło się tak, jak powinno. No. Bajka. Po prostu bajka. Rewelacja. Podejrzewam, że godzina czasu i ciasta nie będzie. Trzeba będzie piec nowe. Tak więc, kochani, jeśli się podobało, zachęcam do zrobienia sobie tego ciasta. Dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i życzę smacznego.